Łaska Twoja się sprzyja, módl się za nami. Zdrowaś Maryjo, niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja, módl się za nami. Zdrowa Maryja.
Wśród
Ludzi.
ja, wo, W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w Sanktuarium Matki Bożej Fatimskiej w Wilkowie. Dzisiaj dziewiętnastego września przypada pierwsza niedziela po trzynastym. Zatem według naszego kalendarza to jest dzień, w którym spotykamy się na Eucharystii. Chcemy, aby figura Matki Bożej, w którą wpatrujemy się cały czas, była dla nas takim wyznacznikiem Spotkania z Matką Bożą. Ta figura przypomina tam o tej nadprzyrodzonej obecności Matki Bożej w Kościele. Matka Kościoła to ta, która stale czuwa nad nami. My chcemy dzisiaj z Matką Bożą Fatimską to dzisiejsze czuwanie razem realizować. Chcemy, aby nasza modlitwa przez jej wstawiennictwo przyczyniła się do tego, aby nasze intencje, nasze prośby, to, co nas tutaj dzisiaj przywiodło, właśnie było realizowane przez jej wstawiennictwo. Stale pamiętamy o księdzu profesorze Józefie Swastku, który jeszcze nie tak dawno tutaj z nami był, nam przewodniczył, ale jesteśmy mu wdzięczni za wprowadzenie nas w te tajemnice fatimskie. Jesteśmy mu wdzięczni za to, że ta pobożność maryjna, którą on tak pięknie się charakteryzował, że ta pobożność maryjna staje się także naszym udziałem. Wiemy, że dzieje się to przez jakiś czas, że człowiek uczy się tego, ale jak już przylgnie, jak już trwa tej pobożności maryjnej, to ona dotrzyma. Dotrzyma to, gdy człowiek zasmakuje tej więzi z Panem Bogiem, zasmakuje i chce tę więź z Panem pielęgnować. Wiesz, wiemy także, jak wiele potrzebna, potrzeba jest naszej modlitwy, o czym jeszcze będziemy dzisiaj w homilii się zatrzymywali. Zgodnie z waszą prośbą dzisiejsza msza święta jest sprawowana właśnie w intencji księdza profesora Józefa Swastka o życie wieczne. Będziemy dzisiaj cały czas o tej obecności księdza profesora pamiętać. A na początku tej przenajświętszej ofiary uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni i z czystym sercem uczestniczmy w tej świętej Eucharystii. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, uczynkiem i zaniedbaniem.
Wszechmogącemu, wam, bracia i siostry, bardzo zgrzeszyłem mową, czynem.
Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina.
Moja bardzo wielka wina.
Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego.
Maryję, zawsze dziewicę i aniołów świętych, bracia i siostry, Pana Boga naszego.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, Zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chwała na wysokości Bogu,
A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wychwalamy Cię. Ci składamy, wielka jest chwała Twoja. Boże nieba, Ojcze Wszechmogący, Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Ku Boży, Ojca, gładzisz grzech świata, zmiłuj się nad nami. Gładzisz grzechy świata, błaga nasze. Gładzisz prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami. Wiem tylko Tyś jest święty, Tyś jest Panem, Tyś najwyższy, Jezu Chryste. Duchem Świętym, chwale Boga Ojca. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty rodzicielkę Twojego Syna ustanowiłeś także naszą Matką. Spraw, abyśmy nieustannie trwając w pokucie i na modlitwie za Świata, mogli coraz skuteczniej szerzyć Królestwo Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Dokonywać takiej konfrontacji naszego życia ze Słowem Bożym, które nas dotyka. Słowo Boże pochodzi z Pisma Świętego, które myślę, że chyba wszyscy z nas mają w domu na swojej półce. Wiemy, pierwsza część Mszy Świętej to liturgia Słowa. Dzisiaj mamy Księgę Mądrości, czytanie to Stary Testament, około sto lat przed narodzeniem Chrystusa została ta księga pisana i list świętego Jakuba Apostoła i Ewangelię świętego Marka to pierwszy wiek, to lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte po narodzeniu Chrystusa. My te fragmenty słuchamy i wiemy, że odnoszą się ona, one do życia Pana Jezusa. Odnoszą się do wydarzeń, które były związane z wprowadzaniem apostołów do grona apostołów, ale są to nauki, które mają charakter ponadczasowy. Dlatego my, dlatego Kościół w swojej mądrości wybiera te fragmenty, abyśmy my tych natchnionych autorów, którzy, którzy przyczynili się do powstania tych świętych ksiąg, ci natchnieni autorzy nam właśnie ten materiał do refleksji dali. I my ten materiał przyjmujemy, mamy to miejsce, ten Kościół, mamy czas. Dzisiaj jest niedziela, dzień wolny od pracy. Wiemy, że nie było to takie proste. Dalej są zakusy, aby w niedzielę ludzie pracowali. Dalej są tacy, którzy mówią, że wiele osób chce robić zakupy w niedzielę. Wcale nie. Polacy szybko się dostosowali do nowej sytuacji i robią sobie zakupy w piątek i w sobotę, aby i wiedzą, że sklep w niedzielę jest zamknięty i powinien być zamknięty, bo niedziela, bo niedziela to świętowanie Bożej, Bożego stworzenia, to świętowanie zmartwychwstania. Dobrze zatem, że państwo robi to, aby właśnie niedziela była dniem wolnym, aby Umożliwić człowiekowi znalezienie się w Kościele. Inna sprawa, że wielu, mając taką możliwość, z tego nie korzysta. My jesteśmy, dziękujemy Panu Bogu, że znajdujemy czas i możliwości, aby tu być. Chcemy, aby to słowo, które słuchamy, słowo, które różni się od tych słów, które słyszymy na co dzień w różnych mediach, aby to słowo poruszało nas, było niczym pług, który, e, który orzeźwia ziemię, wprowadza powietrze, daje życie. To słowo daje nam życie. I dzisiaj słyszymy Ewangelię pewnie nie pierwszy raz. Ewangelię, która mówi o tym, iż Jezus po raz drugi swoim uczniom zapowiada swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie. Znamienna jest dzisiaj sytuacja, bo kiedy Pan Jezus o tym mówi, oni później chwilę rozmawiają o tym, jakie korzyści wyciągną z tego, że są uczniami Pana Jezusa. Powiedzielibyśmy, oni rozprawiali, posprzeczali się między sobą o to, kto z nich jest największy. Pan Jezus mówi o swojej męce, o swojej śmierci, a oni się sprzeczają, kto z nich jest największy, kto w domniemanym królestwie ich domniemanym, czyli Pan Jezus jako prezydent, jako premier, zarządza nowym państwem i oni w związku z tym będą mieli korzystne również stanowiska w tym nowym królestwie.
Miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna swojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Poncjuszem Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święte obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Módlmy się wzraz wiary, nadziei i miłości. Zdrowaś
Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami
i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo,
łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo,
łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Tajemnica pierwsza, modlitwa Pana Jezusa w Ogrójcu. Pogrążony w udręce jeszcze usilniej się modlił, a jego pot był jak gęste krople krwi sączone na ziemi. Gdy wstał od modlitwy i przyszedł do uczniów, zastał ich śpiących ze smutku. W smutnym
ogrodzie oliwnym
Jezus I my odpuszczamy winowajcom i nas na pokuszenie. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, Matko łaski Bożej, módl się za nami. Matko nieskalana, Matko najczystsza, módl się za nami. Matko dziewicza, Matko nienaruszona, módl się za nami. Matko najmilsza, Matko przedziwna, módl się za nami. Królowo patriarchów, Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz Świata, przebudź nam Pani, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Pani. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Maryjo,
Nad Pannami, święta nad świętymi, Najświętsza Królowa, Pani nieba ziemi, najśliczniejszy kwiecie.
Maryja, Maryja,
Dziewczyna szła Boże obraz, anioł ją tam wiedzie, Bóg sam wybrał czas.
Ave, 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 Maria, Ave, zdrowa, zdrowa, Maryja,
Ave, Ave, Ave Maria. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja. Ave,
Ave, Ave, Maria,
zdrowaś,
zdrowa, zdrowa, Maryja.
Maryja. Ten wicher zaszumiał, gwałtowny od skał. Jej serce zadrżało, co się spełnić miało.
I składamy, składam podziękowanie Wam. Dalej mamy nasz tutaj pojemnik, zbieramy na Gregoriankę dla księdza profesora Józefa Spaska. Ostatniej niedzieli udało nam się zebrać tysiąc sześćdziesiąt złotych, także mamy jeszcze ten otwarty, otwarty pojemnik, aby te ofiary zbierać. To jest nasz wyraz naszej wdzięczności, naszej pamięci i także naszego działania. My, żyjący, wspieramy tych, którzy odeszli naszą modlitwą. Najcenniejszy dar to Eucharystia, a jeszcze cenniejszy dar to msza święta gregoriańska. Dlatego dokładamy się do tego daru. Jeszcze raz dziękuję. Bądźmy zdrowi.
Trzymajmy się tej postawy chrześcijańskiej, postawy, której właśnie jest to zawierzenie Bogu, ale jednocześnie postawa służebna. Bądźmy cierpliwi na obelgi, na zniewagi, módlmy się za naszych wrogów, za tych, którzy nas wyzywają, bo taka jest postawa chrześcijańska. Teraz kto zakupił jakieś przedmioty religijne, proszę je przygotować. Ja za każdym, jak za każdym razem dokonam błogosławieństwa. Módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty nas powołałeś przez chrzest i bierzmowanie do dawania świadectwa wiary przed ludźmi. Prosimy Cię, pobłogosław tych wszystkich, którzy te różne odznak, oznaki religijne, medaliki nosić będą jako wyraz naszej wiary. Umocnij ich zaufanie i wierność ku Tobie i doprowadź do Królestwa Niebieskiego, gdzie z Ojcem i Duchem żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Królowej
Anielskiej śpiewa.